Takie mecze jak niedzielny Wigier z Motorem Lublin przechodzą do historii. Suwalczanie przebyli w nim drogę z piekła do raju. Po bezbramkowej pierwszej części biało-niebiescy zdecydowanie przeważali, ale nieoczekiwanie w 65. minucie stracili gola. Kiedy w niegroźnej wydawało się sytuacji Mateusz Żebrowski sfaulował szarżującego Mateusza Brozia. Z rzutu karnego uderzył sam poszkodowany i chociaż Karol Salik wyczuł jego intencje, goście mogli cieszyć się z prowadzenia. Wigry dosłownie wsiadły na motor, usilnie odrabiały straty. Udało się im wyrównać dopiero 4 minuty przed upływem regulaminowego czasu. Wrzutka Artura Węgera, zgranie Piotra Karłowicza i okazji sam na sam nie zmarnował Tomasz Tuttas. Był to 18. gol suwalskiego napastnika w drugiej lidze i szósty w tym sezonie, za to jakże ważny. Wigry wyrównały, ale grały o całą pulę. Na placu w miejsce obrońców Mateusza Żebrowskiego i Kamila Węgera zajęli napastnicy Piotr Karłowicz i Povilas Luksys. Remis gospodarzy nie cieszył. Kamil Lauryn zachęcał kibiców do dopingu, a kolegów do dalszej walki. Wigry dopięły swego w 94. minucie. Zaczął Salik, na wrzutkę rozpaczy zdecydował się Artur Bogusz, o piłkę powalczył Tomasz Tuttas, a akcję zakończyli dwaj rezerwowi. Dośrodkował Robert Wesołowski, a Piotr Karłowicz spowodował eksplozję radości. Wypożyczony latem z Wisły Kraków młodzieżowiec utonął w ramionach kolegów i trenerów. Gra do końca się opłaciła. Zaraz po wznowieniu sędzia zakończył dramatyczny mecz. 3 punkty pozwoliły Wigrom utrzymać czwarte miejsce. Suwalczanie tracą tylko 3 oczka do liderującej Pogoni Siedlce i ledwie punkt do wicelidera Siarki Tarnobrzeg.
Horror się skończył. <clears throat> Gratuluję panu trenerowi i drużynie Wigier zwycięstwa. Jeszcze w takich okolicznościach to taki dodatkowy smaczek wygrać mecz w doliczonym czasie gry.
Zasłużenie wygraliśmy ten mecz. Oczywiście, że tylko te bramki padli w końcówce, chociaż tych sytuacji mieliśmy sporo.
Sytuacji było sporo. Miał je debiutujący w wyjściowym składzie Daniel Michałowski. Sprowadzony ze Stomilu Olsztyn rozgrywający w pierwszej połowie był bodaj najlepszy na boisku. Po wrzutce Mateusza Żebrowskiego i jego uderzeniu głową biało-niebiescy z niedowierzaniem łapali się za głowy. Niemniej groźnie Michałowski uderzył po dośrodkowaniu Karola Mackiewicza. Tuż po wejściu na boisko bliski strzelenia gola był Povilas Luksys, ale Paweł Lipiec końcami palców zdołał wybić piłkę na róg. Po dośrodkowaniu Karola Mackiewicza próbował Daniel Michałowski. Bramkarz Motoru instynktownie odbił strzał Piotra Karłowicza, a dobitka Kamila Lauryna była niecelna. W odróżnieniu od poprzedniego, przegranego 0-2 spotkania w Limanowej, piłkarze Wigier stworzyli sobie wiele wybornych szans.
Bardzo dużo sił.
Ale wykonali to wszystko, co rozmawialiśmy przed odprawą, co nie zrobiliśmy meczu wyjazdowym i naprawdę dali dzisiaj siebie wszystko i jeszcze raz chcę pogratulować.
Pocieszeni byli za to gracze Motoru, dla których gola mógł zdobyć Litwin Mariusz Stanaitis, którego strzał obronił Karol Salik. Walczący o utrzymanie Motor poważnie zagroził gospodarzom w drugiej części. Po błędzie Kamila Lauryna jego koledzy pozwolili dośrodkować Mateuszowi Broziowi, a najskuteczniejszy wśród nich Maciej Tataj strzelił minimalnie niecelnie. Motor może narzekać na pecha. W Suwałkach stracił punkty w 94, a 2 tygodnie temu w Stalowej Woli w 92 minucie.
Wydawało się, że na bardzo trudnym, gorącym terenie ten remis będzie spokojnie w naszym zasięgu. Chcemy ciułać punkty, uzbierać ile się da na wyjeździe, w miarę możliwości wygrywać u siebie. No niestety, mam nadzieję, że nie załamie to chłopaków, ponieważ jest to drugi mecz wyjazdowy, gdzie po bramce zdobytej przez drużynę gospodarzy sędzia kończy mecz. No, na pewno jeżeli chodzi o psychologię prowadzenia zespołu, nie jest to łatwe, ale wydaje mi się, że no, chłopcy już na tyle są dojrzałymi piłkarzami, że z tego spokojnie wyjdziemy i te następne mecze, bo tych meczy jeszcze jest naprawdę dużo, będziemy patrzeć z optymizmem i być może właśnie ten mecz za tydzień już z Siarką będzie taki, który postawi ich szybko na nogi.
Motorowi wypada życzyć sukcesu w meczu z Siarką, która rywalizuje z Wigrami o awans na zaplecze Ekstraklasy. Suwalczan zaś w najbliższą sobotę czeka nie lada przeprawa w Puławach. Tamtejsza Wisła wiosną wygrała wszystkie 3 mecze i z 10. przesunęła się na 6. miejsce w tabeli. Do czwartych w niej Wigier Puławianie tracą tylko 2 punkty.